Udało mi się z takich felg zrobić takie felgi za mniej więcej trzysta złotych, bo tyle mnie kosztowały materiały na wszystkie te felgi. Dwie sztuki są już zrobione, a dwie sztuki dopiero będę robił. Zaraz wam pokażę, jak to w miarę szybko, amatorsko, ale porządnie ogarnąć, żeby tam nic nie odłaziło. Właściwie najważniejszy i najbardziej pracochłonny etap to jest dotarcie tego wszystkiego na gładko przed podkładowaniem. Musicie to dobrze i dokładnie zrobić, bo jak zostawicie na przykład na tym etapie, jak ten bezbarwny schodzi pod palcem, to nawet jak położycie na to nowy lakier, to albo się zważy, albo będzie z czasem odłaził. Myślę, że trzeba liczyć tak przynajmniej dwie trzy godziny na jedną felgę, żeby to dobrze dotrzeć. Obie są już przygotowane i zamaskowane, no i można to właściwie zacząć podkładować w końcu. Trzeba być cierpliwym przy tej robocie. Jak robiłem pierwszą felgę z tego kompletu, to za szybko położyłem lakier bazowy i wszystko mi odeszło, zważyło się, musiałem zaczynać od początku. Więc lepiej chwilę poczekać, zostawić to trochę dłużej i mieć spokój, żeby wyszło tak jak trzeba. Jeszcze protip do lakierowania takimi sprayami. Podgrzejcie to sobie wcześniej, tak żeby miało jakieś trzydzieści czterdzieści stopni, żeby było ciepłe w dotyku. Raz, że jest tutaj lepsze ciśnienie, lepiej się lakieruje, a dwa, że nie robią się takie bryzgi, w sensie nie bryzga ten lakier, nie? Wiecie, o co chodzi. No i samo lakierowanie to już najprzyjemniejszy moment. Najpierw cienka warstwa, potem gruba warstwa i zostawić to, żeby elegancko stwardniało. Czy jest tanio? Jest tanio. Czy jest dobrze? No myślę, że można uznać, że jest naprawdę nieźle. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Pozdro.